Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Api i witam was w pierwszym odcinku na moim kanale ze strony CSGO Polygon. No i co, no coś sobie pobetujemy dzisiaj. Mam 100 euro na początku. Tutaj nie będziemy wchodzić teraz z all-inem. No i co, spróbujemy wyjść na jakiś plus. Mam nadzieję, że się uda, tak? Że uda nam się zrobić coś ciekawego. No nic, wejdziemy sobie może pierwszy za 10 tysięcy w następny becik. Będzie czarne. Nie, czerwone jest. To były dwa czerwone, czarne, dwa czerwone. To wejdziemy sobie na czarne. No. I myślę, żeby jeszcze wejść na polygonie po takiej sekwencji bardzo lubi wpadać zielone. Tak więc zaryzykujemy. Damy też piątaka na zielone. Zobaczymy, jak nam tu pójdzie. No it's green. Okej, oj, chyba nie. No czarnego nie będzie, oj, niedobrze. No nie pykło nam. Poszedł training czerwonych. To by było się odrobić, tak? Zobaczymy, na co damy. O. 39 miejsc zielonego było? Tak tutaj piszą? Dużo ludzi daje strasznie na zielone. Dajmy na... Nie zdążyłem dać na zielone. O, bardzo dobrze, że nie zdążyłem. Fajnie, wpadło. Odrobiliśmy to, co straciliśmy w pierwszym becie. And now. Myślę, że może być to zielone, że one w końcu wpadnie, nie? Widzę, że tutaj już ludzie na to polują. Spróbujmy 10 tysięcy na czarne i piątala na zielone. Zobaczymy, jak to pyknie. Nie ma, ale będzie czarne. Będzie czarne, przynajmniej tyle. Piątak do przodu. Ale tu ludzie płaczą. Ha. Nie, niech coś piszą, może jakieś dobre predykcje będą. Spróbujemy jeszcze raz na czarne. A taką samą metodą zagramy. I piątek na zielone. Zobaczymy, jak to będzie.
O! Widzieliście, jak się ładnie zielony trafia, bardzo ładnie. Zielone wpadło. 60 eurosów do przodu. Cyka i win. Zaryzykujmy jeszcze raz dyszkę na zielono. Dyszka? Czy będzie duble? Dawno nie było niby, ale... Czy aż dyszka? Dajmy dyszkę, będzie 150 euro na zielone jeszcze raz spróbujmy. Duble dałby green. Może być. Zaraz zobaczymy, jak to się pocznie. Co to z tego będzie. A jednak nic z tego. To by już było zbyt kolorowo. Czerwone wypadło. Janusz z osiedla wszedł na czerwone. Na tej stronie lubi być tak, że jak coś wypadnie zielone, to w przeciągu paręnastu betów znowu będzie zielone. Tak więc ja bym zaryzykował znowu dać na czerwone i piątaka na zielone. Na CD, na czerwone, tak? No to pięknie. Czerwone siada. Ja myślę, że teraz będzie czarne i piątak na zielone. Spróbujmy znowu taką metodą. Ale czarne siędzie? Siędzie czarne, przynajmniej tyle. Zielone nie siadło, ale siadło czarne. I smell green. Cyka czuje zielone. A ja wejdę sobie znowu na swój sposób, czyli czarne, połówka zielona. Zobaczymy. Proszę mi dać na zielone, dziękuję. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Ogień. O, zielona pewnie, że będzie. Ale będzie czarne. Elegancko. 165 tysięcy. Kurde, dwa czerwone, dwa czarne. Ostatnio po dwóch czarnych było zielone. No to kusi, no. Co myślicie, żeby wejść takim większym oporowym betem?
Nie no, jeszcze czarnognięcie. Dobra, wchodzimy za 15 tysięcy czerwone. Tak. I za 10 tysięcy na zielone. Niech się dzieje. Zobaczymy, co to będzie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Cyka bliet, suka. Niestety się nie udało. To popłynęliśmy troszkę. Cyka bliet. Kurwa, klikał. Dobra, pobawmy się coś za większe sumki. Nie wierzę. Jestem bogiem tej strony. Kurde, yeah! Kurde, tak to się robi cyka bliet. A nie jakieś. You need predictor. API nice one. Thanks. No, kurde. Pięknie. Dajmy sobie teraz piąteczkę na czerwone, bo tutaj, tak jak mówiłem, lubią być. I dyszkę na czerwone. A co, ja se nie dam? No.
Utwory, które porywają do tańca. Najlepsze hity disco polo.
Oj. No nie przeturla się.
Polo and Dance. Nowa stacja w Open FM.
Doka, doka, doka.
Od Polski po Amerykę. Od klasyków po nowości. Open FM znajdziesz aż 8 stacji z najlepszym hip-hopem. Open FM.
No co, mam taką nierówną piątkę, to trzeba weź ją. Spróbuję popolować na zielone jeszcze chwilę. Co? C, A, P. Co? Co to do mnie chcesz, friend? Bo nie wiem, co on tu pisał. Pisał coś o mnie? A, jakieś pierdoły ode mnie chce. Przez zielone będzie, jakie red, kumplu, zielone będzie. Ty chcesz być moim predyktotirem. O kurde, no, ale nie było też red.
Nie, nie mogę. O, jeszcze żebym to zrobił. Dobra, trzeba się odkuć. Dajmy tą piętnachę. Myślicie, że będzie czerwone czy czarne? A dałem mu tak. Aha, masz. Żeby mu smutno nie było. I go stuck on my dream on red. Okej, no to idź, no zobaczymy, czy dałeś, bo nie wierzę coś w ciebie. No coś mnie okłamałeś. O, zielone nas minęło, o nie, przegrałem na zielonym. Aha, my dream. O nie. Zagrajmy naszą sprawdzoną metodą. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Jest czerwony siedzi. Czyli co, myślicie, że może być? No tak mówię, widzicie, już coraz częściej zielone wypada. Czarne, czerwone, czarne, czy a czarne. Tak coś czuję, że będzie czarne. No widzicie, mówiłem, że dobrze. Jestem Bogiem. Bogiem tej strony, no Bogiem. No teraz nie masz szans na zielone, ale i tak no nie dam. I teraz by to zmyliło, że czerwone, czarne powinno być czerwone, ale będzie czarne, nie? Albo zielone. Coś z tych dwóch, tak? No i widzieliście, nie udało się. Mogłem iść tym systemem starym. No nic, no. Spróbujemy wyjść na 200 tysięcy. Hello guys, no. Hello Daxtero. Daxtero, Pterodaktero. Huh. To teraz musi być tak i tak.
Dobra, czarne siada. Zielone niestety nie. No ale nie można mieć wszystkiego. Napiszę im nawet podpowiedź, że teraz będzie zielone. Nawet im dam podpowiedź, żeby nie myśleli. I w tym becie będziemy chcieli wyjść ewentualnie na 0, czyli tak i tak. Chyba że zielone to na plus, a wpadnie zielone to na 0. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Oj, niestety. I jeszcze straciliśmy. Nie jesteśmy ani na 0, ani na... Oj, no niestety. Spróbuję zrobić coś. Dawno nie było traina żadnego, nie? Aha, miałem iść za trainem. No, przejesteś mózgiem. Api. Zacząłem zagadałem się na czarny. Zagapiłem. O, dobrze, nie poszłem. Trochę na farcie się to udało, ale... Pika, if you really crazy man, go on. Ten to w ogóle jakiś super mega kolega. Dobra. Tak. Tak i tak. Spróbujmy to zrobić. No i tego na pewno nie będzie, ale będzie czerwone, będzie? Tuj, dobra, jest czerwone. Ten to ma ładną banię tu. No i co? A może zaryzykujmy coś ekstra na zielone? Mam jakieś dziwne przeczucie, że to może być zielone teraz. Myślicie? Dobra. Co tam? Próbujemy. 280 euro. Będzie moje. Nie będzie moje. No niestety.
Dobra, zaryzykujmy jeszcze raz na zielono, a później wejdziemy za, jak się nie uda ewentualnie, za 60 tysięcy. Co, trzeba się zabawić, żeby odcinek nie był nudny, co? Bo będę takie nudne odcinki robił. To będzie nudno. Tak. Albo nie, dobra, tak, tak. I tak, i tak. No. Co ja se nie mogę dać? No, mogłem se dać, widzicie? No, jest elegancko. No. To będzie jeszcze jedno czerwone. I będzie na pewno zielone. O, to ładnie ci poszło. No, tego nie będzie. Ale będzie czerwone, je. Je, je, je. Je, je, je. Dobra. Wyszliśmy na zero, bawimy się dalej. Teraz będzie trzeba kończyć ten odcinek, tak więc ostatni becik kosmiczny na zielone. Dawno nie było zielonego, spróbujmy. Dwa ostatnie bety zielone i większy bet. I będziemy kończyć odcineczek. Ciach, zielone. Jedziesz, 20 tysięcy na zielone. Zobaczymy. Nie ma. Oj nie. No nie, tak więc spróbujmy. Albo wyjdziemy na zero, albo wyjdziemy na plus. Zobaczymy, co to będzie z tego betowanka. Czarne czy czerwone? Pewnie teraz będzie pieprzone zielone. Chyba że damy to na zielone. Czy złacz this black and woman? Słuchać go, czy go nie słuchać? Nie słuchać oczywiście. Spróbujmy na... I kończymy na tym odcinek. Już się z wami żegnam. Zobaczymy, co to będzie. Dobra, nie idzie zielone. No jest czarne, no udało mu się. No nic. Wyszliśmy na zero. W następnym odcinku będę chciał zrobić coś więcej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. Albo nie, jeszcze jeden bet. Trzeba się odkuć. Tak nie można robić, jak ja teraz mówię, że trzeba się odkuć. Dajmy jeszcze tu, tu i tu. No niedobrze.
No to naprawdę myślę, że z jakimś dobrym betterem, a ci mu próbują przekonać go, że nie, nie jest. I chyba oni mają... <laughs> Dobrze powiedział. Bardzo niemiło, ale dobrze. Dobra, miałem kończyć odcinek, ale nie mogę tak zostać odcinka, że jestem na minusie. No halo, no. Czy tak nie można robić? No nie. No nie. Czyli skończę jak każdy oryginalny youtuber, czyli przedupię wszystko. Ale poczekam, aż ten train minie, bo boję się tego traina. Więc dwa all-iny szybkie. Patrzcie na to. No nie teraz, bo teraz nie. Bo teraz nie chcę. Bo teraz będzie zielone zaraz, no. No znowu czarne, no popatrzcie. Ja wiem, że train, ale jak ja wejdę w tego traina, to on się na pewno skończy, tak? Bo tak to już jest niestety. Co, no, jak ten pisze black, to będzie na pewno źle. 5 black, 5 red. O, to jak teraz będzie czerwone, to... No ja wiem, że zaraz będzie czerwone, jak po prostu jak ja na to zbetuję, no i dlatego czekam. No zobaczymy, co teraz Ariel Sati. Przedtem poszłem przeciwko niemu. No co, nic nie dasz? I say red, not... A, no to taki bet, że to, ale nie jestem pewny, no to... Kurwa, czarny dalej. Tak się da... Nie da się. Green now. <laughs> A to by były jaja, by to był green. Ale spróbuję. Może być tak, że po trainie będzie zielone. A na zielone jeszcze możemy sobie pozwolić.
Oj, coś nie tym. Ale jest zielone, czerwone zawsze. Co myślicie, że teraz będzie train czerwonych? Ugh. Nie wiem. Green, czy Green mnie zabije? Zawsze mnie Green na tej stronie mordował, zabijał i niszczył. Dlatego zrobimy to tak. Ewentualnie mnie nie zabije, nie? Zielony. Okej, jest czerwony. Czerwony siadł. Red, green, to są takie normalnie. A, albo kurde, no. A, niech się dzieje. Zobaczymy, jak to będzie, panowie. I panie, nie wiem, kto mnie ogląda, czy ktoś mnie w ogóle ogląda. Żeby tylko nie było. Siedzi! Bęk! Dobra. To będzie na tyle. Kończymy ten odcinek z betowania. Wyszliśmy na duży plus, już nie ma co w ogóle ryzykować. Jeżeli... A coś sprawdźmy, ino. Sprawdźmy sobie. Kto mnie ogląda do końca, bo tam już był koniec, a ja teraz zrobię tak i z chęcią rozdam komuś... O! Było tutaj coś ciekawego. Taka MK. Bardzo ładna MK. 16 euro tutaj, czyli na rynku około 18 euro. Oddam z chęcią taką MK, nawet wam przybliżę. Nie tak, nie da się tak przybliżyć. Desolate Space, kosmiczna pustka to chyba było. Oddam to tej osobie, która w komentarzu pod tym filmem napisze słowo makrela i poda swój trade URL. Tak więc, jeżeli chcecie taką MK, z tych osób będę losował. Będzie to na odcinku następnym losowanie tej MK. Słowo makrela dużymi literami i trade URL. Dzięki wszystkim, pozdrawiam, hej!